Kolejny szosowy czwartek. Dzisiaj pogoda nieco inna niż w poprzednim tygodniu, w minionym tygodniu. Wtedy było dwadzieścia siedem stopni, dzisiaj osiemnaście i wietrznie. Ale my ten wiatr wykorzystamy dzisiaj. No więc jedziemy na tą czwartkową ustawkę. E, dzisiaj same wprawione duszyczki w jeździe. E, dlatego mamy zaplanowane dwa mocniejsze akcenty. A to, że akurat nałożą się na e, tak zwane i lubiane mniej lub bardziej segmenty na Stravie, no to my się z nimi zmierzymy. Oczywiście wszystko w granicach zdrowego rozsądku, bezpieczeństwa i troski o siebie nawzajem, także taki czwarteczek. Lecimy zobaczyć, kto na zbiórce. No i to jest klasyk, nagrywam. Nigdy nie wiem, ile będzie osób na ustawce. Rafał, obstawiasz?
dwanaście.
No ja nie obstawiam, zobaczymy, ile będzie. Uwaga. Jest tylu. Nie wygląda mi to na dwanaście, Rafał.
Spokojnie.
Siemano. A, bez odtrąbienia ten trening by się nie mógł odbyć.
Siemano, Rafał. Siema mordo. Siema Rafał, widzieliśmy się już czy nie?
Siema. Kiedyś możliwe.
Siemano, Rafał.
Siema.
Siemano Mario, siema. Siema mordo. Siemano. Siemano.
Ukazał się też teraz.
Ile jest osób?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden, dwanaście. Dwanaście.
Ile jest teraz?
Nie wiem.
dwanaście.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Parę minut czekamy. jedenaście?
Mariusz, co tam się będzie działo dzisiaj?
Cześć. Nie wiem, wiatr wysoko podobno.
To dobrze, nie?
Dobrze i niedobrze, nie?
No.
Ale
Ja.
Wiatr w plecy.
Pogoda, yy, trasa jak ostatnio pojechaliśmy, tylko w drugą stronę.
No to będzie w plecy.
Okej. Jak będziemy przecinali ścieżkę na Kraków, wjedziemy na płyty, to do Ladentin, pod górkę po płytach, też zapierdzielamy pod górę.
Ladentin.
Ten wygląda na kumatego. Zrozumiał?
Paniał.
Tu zrozumiał?
No ostatnio w dół jechałem.
Sami kumaci. Lecimy.
No, to teraz minął szybko.
Ej, jeszcze kawa. Tutaj. Sikanie było. Opróżnione? Oj no.
Ty będziesz wiedział.
Jedziemy, ale nie tak, żeby urwać kolegów z
Na podwójnym segment,
Czyli tu w lewo teraz ten, te takie...
tyłu. Tak.
ale na podwójnym, tak cały czas.
A zejście do lewej czy do prawej?
Wiatr będzie w plecy do lewej.
Ja, czyli jak? Tak i tak?
Czyli schodzisz na lewo.
Tak.
Tak masz się rozręczać, tak?
Tak, nie?
Tak.
No.
Okej.
To lecimy?
trzynaście sekund. Plecy? Plecy. Koniec, koniec już było lepiej, nie? Później się zawiązało to trochę.
Czy chociaż ta akcja udała się z powodzeniem?
Nie wiem jak długi, bo tutaj jeszcze miałem, anulowałem w trakcie segment i był na samą tą końcówkę podjazdu to trzy sekundy z tyłu, nie?
Aha. To teraz pojedziemy na podwójnym, poćwiczymy. Dobrze?
Burza podwójna.
Podwójna burza będzie. Lecimy. No więc, na początku wachlarz był dramatyczny, później był średni, a na koniec był dobry.
A, normalka.
Okay. Dużo lepiej było, jak do krawędzi zjeżdżaliśmy, nie?
No i klasycznie dwa słowa byłem podsumowania. E, fajna ustaweczka czwartkowa, przyjechało czternastu uczestników. E, większość raczej jeżdżąca, regularnie jeżdżąca, ale niekoniecznie dobrze odnajdująca się w grupie. Więc jest ta fizyczność, ale mało umiejętności. No i takie po-, zaplanowane były dwa mocniejsze akcenty na jakichś tam odcinkach i to nam pokazało, jak bardzo E, no nie jesteśmy spójną grupą, ale to dobrze, bo e, po chwili konsultacji postaliśmy, pogadaliśmy i wpadliśmy na taki pomysł, że poćwiczymy sobie tak zwany podwójny wachlarz. Jasne, na początku było różnie, ale im dalej w las, tym lepiej. E, wiadomo, jest zmiana za zmianą, zmiana za zmianą. E, każdy czuł się coraz lepiej, coraz pewniej. No i na koniec już to wychodziło nam całkiem sprawnie, co widzieliście zapewne na końcu filmiku. Na koniec to już wychodziło całkiem przyzwoicie, a to dopiero pierwszy raz. Także kolejne plusy przyjeżdżania na treningi grupowe. E, jesteś, czujesz się w miarę mocny, ale nie do końca potrafisz się odnajdywać, nie znasz, nie, nie miałeś szansy się nigdy nauczyć tych umiejętności, to śmiało wpadaj na takie treningi, gdzie są doświadczeni mastersi, e, a jeszcze jak będą chcieli się podzielić tą wiedzą, to w ogóle strzał w dziesiątkę taka ustawka. Także ustawki dla średnio zaawansowanych i zaawansowanych. W czwartki siedemnasta trzydzieści, Jezioro Głębokie. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.